Wybrałam tą uczelnię, ponieważ nie dostałam się do Wrocławia, chociaż było to moim ogromnym marzeniem. I tak w zasadzie wybierałam między Katowicami a Krakowem. No i padło na Kraków, ponieważ zawsze mnie inspirował w jakiś sposób. Podobała mi się architektura, historia tego miasta. Jak byłam małą dziewczynką, jeździłam ze szkoły na wycieczki szkolne do Krakowa. Zawsze byłam zafascynowana tym miastem i w sumie pomyślałam, czemu nie. Nie brałam go tak na poważnie pod uwagę, ale kiedy się dostałam i miałam możliwość wyboru między Katowicami a Krakowem, to wybrałam Kraków i Uniwersytet Jagielloński. A więc jeżeli miałabym wybierać, gdzie chciałabym pracować, to najchętniej chciałabym być, wiadomo, wolnym strzelcem i móc sobie decydować, co będę robić i tak naprawdę nie chciałabym się zamykać na jeden środek komunikacji, bo wiadomo, przyszłość wiąże ze swoim kierunkiem, ale na tą chwilę najchętniej widzę, znaczy najbardziej widzę się albo w gazecie, albo w radiu. Praca w radiu lub w gazecie, ale jeszcze nie jestem na 100% ukierunkowana. No więc jeśli chodzi o wybór mojej uczelni, to tak naprawdę nikt mi nie doradzał, bo była to tylko i wyłącznie moja indywidualna decyzja i w zasadzie nikt się nie interesował tym, żebym wybrała tą lub inną uczelnię. Jedyne co, to dużo osób dopingowało mnie w wyborze kierunku, ale uczelnia to był mój indywidualny w 100% wybór. Obecnie nie mieszkam w akademiku i w zasadzie w przyszłości nie będę mieszkała, chyba że sytuacja mnie do tego zmusi, ale nie planuję. Jeżeli miałabym uzasadnić swój wybór, to pewnie dlatego, że cenię sobie prywatność. Ceny nie są aż tak bardzo zróżnicowane, więc mieszkanie jest dla mnie o wiele wygodniejszą i przyjemniejszą opcją. Jeśli chodzi o koszty mieszkania w akademiku, to oczywiście orientuję się, mam wielu znajomych, którzy mieszkają w akademikach i jest to mniej więcej koszt od 400 do 500 zł. Mniej więcej 450 to jest taka średnia cena, w jakiej zamyka się koszt mieszkania w akademiku.
Zajęcia na mojej uczelni <clears throat> dzielą się na wykłady, konwersatoria, czyli tak zwane ćwiczenia, no i lektoraty, które są przeznaczone dla języków obcych. W zasadzie jest to taka mieszanka wykładów i ćwiczeń. Dla moje szczęście zajęcia nie zaczynają się tak wcześnie, akurat na mojej uczelni. Zazwyczaj są to różnie, od 2 zajęć na dzień do 3, 4. Zajęcia trwają po półtorej godziny, między nimi są 15-minutowe przerwy albo nawet dwugodzinne, zależy jak kto ma ustawione w grafiku. Według mnie najbardziej interesująca jest psychologia społeczna, ponieważ pozwala mi zrozumieć samą siebie, zachowania innych ludzi, pozwala zajrzeć głębiej w umysł ludzki, co jest dla mnie niezwykle interesujące. A najmniej interesujący przedmiot nauka o komunikowaniu, ponieważ jest ona wypełniona milionem modeli komunikowania, które wyglądają inaczej, a nawiązują do tego samego. Jest tam masa nudnej teorii i tak naprawdę w żaden sposób ten przedmiot nie odzwierciedla tego, co będzie mi potrzebne w przyszłości. Na mojej uczelni jest możliwość wymian międzynarodowych. Z tego co wiem, była realizowana wymiana do Hiszpanii i do Francji, a w tym roku był nabór na wymianę do Australii, także naprawdę niezwykła okazja. Przy czym niestety są ciężkie warunki, znaczy może nie tyle ciężkie, co niedostępne dla wszystkich, żeby się tam dostać, ale szansa oczywiście jest. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy w przyszłości wybrałabym tą uczelnię jeszcze raz, ponieważ nie mam porównania z innymi uczelniami. To jest tak trochę mówić o czymś, o czym się nie ma pojęcia. Jeśli chodzi o to, jak jest na uczelni, to ja jestem bardzo zadowolona. Opinie ludzi są różne, że na jednej uczelni się robi więcej, na drugiej mniej, aczkolwiek myślę, że gdybym miała ponowny wybór, to tak wybrałabym moją uczelnię.